Namaste. Witajcie na spotkaniu z jogą. Zaczniemy od rozgrzewki, trochę nietypowej, ale wszystkim znanej. Powitanie słońca. Podchodzimy na początek maty. Bierzemy wdech i wydech. Wdech, łagodnie wychylamy się do tyłu, uważamy na kręgosłup lędźwiowy. Skłon łagodny w dół, głowa do kolan. Wdech, głowa do góry. Zatrzymanie oddechu, kolana. Opuszczamy stopy grzbietowo, klatka, czoło. Wdech, kobra. Wydech, odwrócone V. Niektórzy mówią na to pies z głową w dół. Wdech, prawa noga do przodu. Drugą nogę dostawiamy. Wydech. Wdech. Wydech. Na drugą nogę. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech, lewa tył, głowa do góry. Zatrzymanie powietrza. Kolana, stopy grzbietowo, klatka, czoło. Wdech, kobra. Wydech, odwrócony V. Wdech, prawa noga przód. Dostawiamy lewą z wydechem. Wdech, wydech. Wszystkie wdechy i wydechy robimy przez nos. Teraz zrobimy powtórzenie. Ja będę już tylko oddychać. Podążajcie za mną. I na drugą nogę.
Stajemy w pozycji Tadasany. Odpoczywamy. Wy odpoczywacie, a ja wyjaśnię, jak należy postępować przy wykonywaniu powitania słońca. Jeżeli postawimy nogi troszkę nierówno, nie przejmujemy się tym. To nie musi być perfekcyjnie. Tam, gdzie staniemy, tam zostajemy. To samo dotyczy dłoni. Powtórzeń powinno być co najmniej 6, a ćwiczyć powinniśmy praktykować powitanie słońca na czczo. Najlepiej na czczo albo po bardzo lekkim posiłku. Teraz przechodzimy do dalszych asan. Układamy się na macie. Rozluźniamy ciało. I przechodzimy do łagodnych ćwiczeń nóg. Wdech prawa w górę do 3, wydech do 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wdech. Raz, 2, 3, 4. Stopy napięta, aktywna. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Rozluźniamy i ostatni raz. Raz, 2, 3. Wydech. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. To samo na drugą nogę. Wdechy, wydechy przez nos. Wdech. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wdech. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wdech. Raz, 2, 3. Wydech. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Obie nogi w górę. Wdech. Raz, 2, 3. I powolutku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wdech. Raz, 2, 3. I wydech. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Rozluźniamy i ostatni raz. Wdech. Raz, 2, 3. Wydech. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Rozluźniamy się w pozycji. Teraz unosimy kolano, zbliżamy do klatki piersiowej, unosimy obie nogi, stopy aktywne, wytrzymujemy w pozycji do 14, do 21. Wychodzimy z pozycji na drugą nogę.
Rozkładamy ręce na boki, rozluźniamy biodra, rozluźniamy brzuch. Głowa w przeciwną stronę co nogi. Z wdechem, wydechem. 7-10 powtórzeń. Prostujemy obie nogi. Teraz chwytamy trzema palcami za duży palec u nogi, prostujemy nogę, druga noga pięta wbita w ziemię, lewa ręka odwiedziona, prostopadle do ciała i powoli odwodzimy drugą nogę, skręcając przy tym głowę w drugą stronę. Cel jest taki, żeby dotknąć maty. Oczywiście, jeżeli nie jesteśmy w stanie tego zrobić, robimy to do momentu, nawet nie musi być noga całkowicie prosta, może być lekko ugięta. Chodzi o otwarcie bioder. Ja to zrobię do końca. I w tej pozycji wytrzymujemy, spokojnie oddychamy, łopatki przyklejone do maty. Trwamy w tej pozycji kilkanaście sekund, dociskamy kolano, prostujemy, przechodzimy na drugą stronę. Wykonaliśmy przez kilkanaście sekund asanę. Teraz przygotowujemy się do następnych asan. Delikatnie kierujemy kolano do maty. Druga noga sztywna, nie rusza się. Cel jest taki, żeby ułożyć, rozciągamy dalej biodra. Kolano do maty, w asanie wytrzymujemy. I powtarzamy. Pamiętamy o rozluźnieniu w momencie, kiedy już weszliśmy w pozycję. Łopatki luźno, przyklejone do maty. Prostujemy obie nogi. Teraz układamy sobie prawą nogę na macie, rozluźniamy się. W tej pozycji możemy trwać długo. Rozluźniamy mięśnie uda.
W każdej asanie pamiętamy o oddechu. Wdechy, wydechy przez nos. Po wyjściu z pozycji przechodzimy na drugą nogę. Można sobie przyciągnąć. Rozluźniamy, poprawiamy, czujemy się komfortowo. I powolutku wychodzimy z pozycji. Teraz unosimy nogi do góry, przetaczamy powolutku obie nogi na prawą stronę, rozluźniamy łopatki, poprawiamy się. Głowa odwiedziona w drugą stronę i przenosimy na drugą. Pamiętamy, żeby w tej pozycji głowa była zawsze w przeciwną stronę niż nogi, a łopatki leżały na macie. Tych powtórzeń robimy też od 7 do 10. Wzmacniamy mięśnie kręgosłupa, wzmacniamy mięśnie brzucha. Wychodzimy z pozycji, przeciągamy sobie nogi jak najbliżej, łapiemy się za kostki, unosimy biodra w górę. Wytrzymujemy w pozycji kilkanaście sekund. Powoli, łagodnie schodzimy w dół. Teraz wsuwamy dłonie pod stopy i znowu unosimy biodra w górę mocno, mocno, ściągamy z tyłu łopatki. Wytrzymujemy i powoli wychodzimy w dół. Układamy sobie obie ręce koło ciała. Unosimy prawą nogę w górę. Wytrzymujemy kilkanaście sekund. Łagodnie schodzimy w dół. Druga noga. Cały czas biodra w górę. Teraz prawa ręka, prawa noga. Oddychamy przez nos, nie zatrzymujemy powietrza. Schodzimy łagodnie. I znowu. Kilkanaście sekund. Powtórzeń dowolna liczba. Możemy sobie urozmaicać.
Te asany są bardzo proste. Przechodzimy teraz do siadu. Kilka sekund oddechu. Składamy ręce na wysokości klatki piersiowej. Wdech, wydech, wdech, wydech, ręce na boki. Wdech, otwieramy mocno klatkę piersiową, ręce prostujemy w łokciach. I wydech. Teraz delikatnie rozsuwamy nogi. Będziemy robić różne wersje Paschimottanasany, czyli skłon z głową w dół, do kolan. Pamiętajmy, jak ma pracować miednica. Ona ma chodzić tak. Czyli w momencie, kiedy się skłaniamy w dół, kość ogonowa do góry, łono w dół. Przy wyjściu odwrotnie. Wdech, wydech, wdech. Ręce wzdłuż uszu. Spokojny wydech w dół. Staramy się zejść jak najniżej, pamiętając o pracy miednicy, klatka piersiowa otwarta. I wdech. I znowu. Wdech. Wdech i wydech. Wdech. Układamy łokieć na macie, łapiemy się za stopę. Ręka nad uchem, możemy sięgnąć nawet dalej, pamiętając o półskręcie w talii. Oddychamy swobodnie. Łagodnie wychodzimy, wydech. To samo na drugą stronę, wdech. Łokieć, stopa, ręka. Łagodnie wychodzimy, wracamy do pozycji wyjściowej, stopy razem. Pamiętamy zawsze o mocnym otwarciu klatki piersiowej i oddechu w czasie asany. I znowu wdech, wydech, wdech, wydech. Schodzimy w dół, wyciągając się coraz bardziej, rośnie nasz kręgosłup. Wydłuża się przestrzenie międzykręgowe, się rozluźniają. Schodzimy w dół, głowa do kolan.
Oddychamy. W tych asanach trwamy troszeczkę dłużej w pozycji. Wydech. Teraz ręce z tyłu, łapiemy się za łokcie. Wdech. Będzie nieco trudniej. Pamiętamy o miednicy, kość ogonowa w górę, łono w dół. Schodzimy coraz niżej, układamy się. Oddychamy do kolan. Trwamy w tej pozycji. Wracamy. Zmiana rąk. Wdech. Wydech. Trwamy w pozycji, oddychamy przez nos płynnym ruchem. Wracamy. Teraz ręce z tyłu w haczyk. Pięknie rozwija się nam klatka piersiowa, otwiera. Wzrasta dzięki temu też pojemność płuc. Wdech i wydech. Pamiętamy o wychodzeniu. Jak żółw ze skorupy, głowa do kolan.
Musimy kończyć odcinek.
Na drugą stronę.